Passacik B pięć i będzie akcja wymieniania, właściwie regeneracji yy, mechanizmu wycieraczek, bo działają tak, więc należy im się trochę uwagi ze względu właśnie na to piszczenie. Pierwsze co, to trzeba będzie zdjąć wycieraczki. Tutaj trzeba podważyć, jest taki dzyndzel, trzeba podważyć ten kapselek i tam jest śruba bodajże nasadowa, nakrętka dziesiątka albo dwunastka, którą trzeba odkręcić i potem wyszarpać tą y, wycieraczkę tak, żeby no, nie zniszczyć, y, nie zniszczyć sobie ani szyby, ani, ani tej wycieraczki. Śruba jednak trzynastka i tutaj powinny łatwo pójść. O, i poszła. Udało się zdjąć obie wycieraczki. Yy, lewa miała trochę problemów, ale jak ponegocjowałem z nią kluczem piętnastką, można go wsadzić tam od spodu i podważyć, wtedy klucz się nie oprze o szybę, tylko oprze się o, yy, o sam ten mechanizm. Tutaj widać, no trochę, trochę walki było, przydałby się ściągacz. Następnym razem pomyślę nad ściągaczem. Kolejnymi krokami jest ściągnięcie podszybia, yy, bo inaczej nam nie wylezie mechanizm tutaj z pomiędzy, z pomiędzy cylindra hamulcowego yy, na samego podszybia. Yy, to będzie śrubka tutaj. Yy, śrubkę też odkręcę po tamtej stronie, taką symetryczną, ale nie wiem, czy będę ściągał całe podszybie, bo właściwie potrzebne mi jest ono tylko gdzieś dotąd. Tam więcej nie ma tego mechanizmu. Yy, do tego jeszcze poleci komputer. Komputer wstępnie trzyma się na śrubkach raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery i tam jest piąta, tu, tu, na, jakby na tej linii i tam pod spodem. Da się ją łatwo wykręcić, yy, jak się ma małą grzechotkę i zwykły kluczyk nasadowy, bodajże osiem albo dziesięć. O co mi chodzi z tą jedną śrubeczką? Nie wiem, czy tam ją widać, ale jeżeli tu nie wejdzie na grzechotkę, ale jak ją wsadzimy w ten sposób i obrócimy tam, to ona teraz w tym momencie jest nasadzona na yy, prawie w tym momencie jest nasadzona na śrubę. Jak sobie odkręcimy, to ją się wykręci. Potem można ją palcem dokręcić i ten sam myk zrobić. Po wyjęciu komputera i odkręceniu yy, plastiku, tu była jedna śrubka, tam druga jest za tym bezpiecznikiem. Yy, I to chyba koniec śrubek. Yy, przyszło do wymiany, do wyciągania podszybia. Podszybiec, jak zdjąłem blaszki, która jest jedna tutaj, druga jest tam w środku, yy, to takim czymś podważyłem sobie tutaj delikatnie za szybę, o nie widać, delikatnie i w pewnym momencie odlazło. Bo tak to na innych filmikach to się z tym szarpali, i, a to już jest, no jak widać, trochę nadruszone.
To tak, udało się zdjąć podszybie. I teraz z tego co pamiętam, to mechanizm wycieraczek, który już tutaj jest, trzyma się na jednej śrubie tu i drugiej śrubie po drugiej stronie o tutaj. Nie pamiętam, nie wiem jaki to jest rozmiar, ale standardowy to to odkręcę i będzie już kombinacja z wyjmowaniem mechanizmu. A no i tu jest jeszcze taka śruba. Dobra, generalnie mam problem, żeby wyciągnąć mechanizm wycieraczek, bo albo mi wadzi o te bezpieczniki, a tej puszki od kompa bardziej nie wyciągnę, bo tutaj się jakaś kablatura plącze i nie pozwala, żeby ten plastik dalej wylazł. Zresztą nie chcę niczego urwać albo którejś wtyczki zerwać. Yy, więc jedyne co to mogę zrobić inspekcję tego, co tu się dzieje. I tak, to co widzimy to, że tu jest trochę przyrdzewiałe, ale postaram się to jakoś nasmarować, oczyścić z zewnątrz, tak żeby mi się nie sypało do samego samochodu. Yy, I nasmarować to, tutaj napakować trochę towotu, żeby to lepiej chodziło. Bo te wycieraczki parę razy się zacięły i był problem. Generalnie ten sworzeń jest naj, w najgorszym stanie. Ten od silnika jest w dobrym stanie, jest w miarę taki jeszcze srebrny. No i sworzeń od, od, tego, od tego ramienia lewego też jest w dobrym stanie. Dobra, mała zmiana. Yy, udało mi się podważyć jedno ramię wycieraczki yy, czymś takim. No akurat tak ładnie się podpasowało, wlazło i można było podważyć. Ono teraz jest tutaj, ono jest na, na zawiasie kulowym, więc jakoś tam wlazło. To sobie nasmaruję ładnie, bo to jednak jest trochę w syfie. Jeszcze nie wiem jak zdjąć dolne ramię, ale ono też jakoś powinno yy, wyleźć. No niestety więcej nie będę w stanie zrobić, bo nie mogę tej puszki z jakiegoś powodu zdjąć. Jak ktoś wie jak ją, jak ktoś wie jak tą puszeczkę zdjąć, to dajcie znać. Albo jak wyjąć te, te gówna, o, bo one nie chcą wyleźć. Generalnie już spiąłem do kupy, ale udało mi się podważyć te dwa ramiona, to potem jeszcze wylazło to drugie. To drugie wylazło przy użyciu żaby. I co stwierdzone zostało? To ramię od prawej wycieraczki działa, wbrew pozorom, że jest zardzewiałe, to działa bardzo dobrze. Znaczy nie, nie przycina się. Nie wiem jak sam silnik, jak mu tam idzie, bo on trochę taki przyrdzewiały jest tutaj, szczególnie z tej strony. Ale lewe ramię niestety chodzi ciężko. I chodzi ciężko tak kompleksowo, w sensie zarówno chodzi ciężko ta część, która już steruje ramieniem wycieraczki, jak i ten przegub kulowy, który jest, no tak jak ten, ten tutaj.
Więc na jakąś inną okazję muszę sobie zostawić po prostu rozebranie tego. Nie wiem, może kiedyś będę wycinał szybę czy coś, to będę mógł to roz- ogarnąć. Generalnie postanowiłem to nasmarować yy, smarem do tłoczków, bo on chyba będzie spełniał swoją rolę. Nasmarowałem tutaj cały ten przegub tam do środka, również tam do tych gumek. Przegub do, yy, nie do tłoczków, tylko do prowadnic. On, tam też są gumki, więc ten smar musi być delikatny dla gumek. Yy, to smaruję jeszcze tam ten przegub z tamtej strony. No i będę liczył, że to coś da. Zobaczymy, jak, jak te wycieraczki się będą spisywać. Czy się nie będą zacinać dalej. No i generalnie złożono do kupy. Teraz co wam mogę pokazać po tym naprawianiu, to nie piszczy, także jest dobrze. Czy ta naprawa jest w stu procentach udana? No nie, no bo nie udało się tego ładnie rozebrać. Tak jakbym chciał, żeby to się dało rozebrać. Najprawdopodobniej będzie jeszcze jakiś drugi, druga część z tego, jak e, drugi raz to robię. No ale już o tyle do przodu. Tutaj można sobie posprzątać przy okazji. To jest e, fajne. No, jak wykminię, jak zdjąć to, albo czy w ogóle się da zdjąć ten cylinder od hamulca, to się wygrzebie ten silnik z wycieraczek, albo to rozpiąć tam w cholerę pod spodem już i to jakoś wygrzebywać. Ale nie wiem, czy mi silnik przelezie. Także no, nie piszczy. Będzie miało o tyle lżej do pracy. Tamto lewy, lewy przegub jest rozruszany, przesmarowany, także powinno być lepiej. Nie wiem w sumie, komu to pomoże, ale, ale <laughs> cóż, powodzenia, jakby komuś takie coś się stało. A objawy w ogóle były takie, że yy, na przykład jak, nie wiem, w, w piątek padał deszcz, yy, a w sobotę było pogodnie, yy, to po odpaleniu yy, wycieraczek w niedzielę, po takim wygrzaniu się tych wycieraczek, one ruszały się centymetr i, i zostawały w tym miejscu, takie podniesione trochę. Jak się pomogło im ręką, to, to wtedy one działały z jakąś dozą tam szczęścia, bo raz im się pomagało ręką, one chodziły, chodziły, a potem jak je znowu włączyłem, to za godzinę to, to już w ogóle nie wstały tego dnia. Ym, szczęście, że tego dnia nie padało. No, takie miałem objawy, taki przy-, przycierający się mechanizm. Yy, trochę przesmarowane. Mam nadzieję, że, że pomoże na jakiś czas, dopóki się nie dowiem, jak, yy, no jak to ogarnąć, żeby, żeby wyciągnąć to na wierzch i w ogóle to rozebrać, też to wtedy nagram. Yy, dzięki za oglądanie, cześć!